Nie mogłem w to uwierzyć. Według dokumentu, na który właśnie patrzyłem, John, chłopak, który miał w przyszłości stać się Master Chiefem, zmarł czterdzieści jeden lat temu. Osoba będąca tematem mojej pracy, największy bohater wszechczasów. Żył tylko sześć lat. Był to niebywały problem, więc musiałem znaleźć sposób, by to rozgryźć. Jesteście na kanale Wielkie mi Halo, a to jest pościg za prawdą.
Continue to hold.
Jeśli kiedykolwiek będziecie chcieli uzyskać zezwolenie na połączenie z biurem wywiadowczym marynarki, przetrzymają was co najmniej przez godzinę. Jeśli sami do was zadzwonią, też poczekacie godzinę. A na koniec i tak nie udostępnią obrazu wideo, więc będziecie mówić jedynie do insygniów. Czekam na możliwość rozmowy z Michaelem Sullivanem. Liczę, że pomoże mi z moim kłopotem z aktami. To już prawie półtorej godziny, jak tak czekam. Mike Sullivan, znany również jako Sully, pracuje w O N I w dziale P R-owym. Tak, nie tylko wam wydaje się to dziwne, że najbardziej utajniona agencja ma taki dział. Powstrzymałem się przed zadawaniem pytań o to. Poza tym to Sully odpowiadał za moje zlecenie, więc byłem mu wdzięczny za danie szansy.
Office of Naval Intelligence. Public Relations.
Aż do tego momentu nie miałem żadnych problemów z historią. Wszystkie fakty pasowały idealnie. Jednak dotarłem do dokumentów z odległych rejonów galaktyki, według których John nie żyje. To podważa wszystko. Potrzebowałem pomocy Sully'ego, by nadać temu trochę sensu. I dzięki Bogu okazał się pomocny. Stwierdził, że wszystko przez kilka faktów. Planeta, o której rozmawiamy, jest na końcu znanej przestrzeni i została oszklona przed dziesięcioleciami. A każdy wiedział, że jeśli pozostały tam jakiekolwiek lokalne dane, to nie nadają się już do niczego. W tym momencie poczułem się głupio. Sully miał rację. To typowy problem atakowanych planet na zewnętrznych koloniach. Z ich akt nie dowiemy się już nic. Każdy, kto ich szukał, to wie i wie też, że podważanie tego faktu jest niczym kolejna teoria spiskowa.
It's a cover-up. That's government Secrecy one oh one.
Dostałem tę wiadomość w zeszłym tygodniu od gościa nazywającego się Mshak Moradi. Miłośnik konspiracji, jakich wielu. Gadał o przykrywkach i rządowych przekrętach. Najwyraźniej dowiedział się o moim śledztwie dotyczącym Master Chiefa. Wydawał się gadać bardziej do rzeczy niż reszta moich fanów ślących podobne wiadomości na moją skrzynkę pocztową. Ale już na pewno był najbardziej natrętny. Przez ostatnie dwa miesiące nagrywał mi wiadomości każdego dnia. Oczywiście, jak miałem w zwyczaju, nie odpowiedziałem na nie. Jednak jego ostatnie nagranie wydało mi się wyjątkowo zabawne.
Let me guess. The government is telling you that the records don't make sense because the planet was glassed, right?
Uważał, że rząd specjalnie utrzymuje, że akta oszklonych planet są mało wiarygodne.
That's what they tell you.
Technicznie rzecz biorąc, to właśnie usłyszałem. Jednak Mshak przeoczył w swojej teorii jeden fakt. To była prawda. Akta oszklonych planet nie nadają się do użytku. Ellie Bloom, która znała w młodości Johna, musiała radzić sobie z tą niedogodnością całe życie.
I mean, it can be hard enough out here trying to do business between planets that haven't been glassed. There's so much upheaval.
Twierdzi, że na zewnętrznych koloniach prowadzenie interesów było trudne jeszcze przed oszkleniem.
Keeping track of personal records, financial documents, medical records, it's a total crapshoot.
Dane osobowe, dokumenty finansowe, medyczne kartoteki. Aż by się chciało zanurzyć we wszystkich tych aktach, no ale ile w tym sensu? Jedyne, co osiągnąłem na własną rękę, to kilka rozmów z Eli i pozbawiony sensu akt zgonu. Na szczęście sytuacja cały czas się rozwijała. Sally umówił mnie na rozmowę w cztery oczy z Gabrielą Dvorak, byłą panią wiceadmirał O N I. Wywiad miał miejsce na najnowszym ciężkim krążowniku klasy Autumn. Prywatna kajuta i wszelkie luksusy. Gdy wszedłem na pokład, Dvorak przywitała mnie osobiście. Zdarza się, że na pokładzie przebywają cywile, ale żadnemu nie poświęca się tyle uwagi. Gabriela, jak pani wiceadmirał kazała się do siebie zwracać, wykazała się gościnnością, jakiej się nie spodziewałem. Była akurat gdzieś w okolicy i mogła się stawić na spotkanie. Zdaje się, że miałem farta. Gdy już oprowadziła mnie przez mostek, kwatery oficerskie i resztę, dotarliśmy do jej biura, gdzie miał się odbyć wywiad. Zrobiła takie wrażenie, że uwierzyłbym we wszystko. W końcu przeszła do rzeczy.
It was that finally moment. After all the fighting was done, I was helping lead all the prisoners out of the containers.
Wspominała swój udział w oswobodzeniu jeńców. Jako porucznik U N S C Gabriela brała udział w naziemnych operacjach, które poskutkowały uwolnieniem Johna i wielu innych więźniów obozów rebeliantów w Elysium City. Okazało się, że pamięta nawet tego chłopaka, który wtedy miał trzynaście lat. Ponoć gdy ujrzała jeńców, uświadomiła sobie, dla kogo tyle walczyła.
Efekt działań rebeliantów był paskudny. Ofiary mrużyły oczy, wychodząc na słońce. Kuśtykały. Miały poszarzałe oblicza. Ich plecy były zgarbione, wzrok wbity w ziemię. Dla niej wyglądali jak martwi. To wtedy widziała Johna. Mimo tych wszystkich ludzi wyróżniał się z tłumu. W samym środku tego ponurego obrazka był ten wysoki, młody chłopak, idący przed siebie, wyprostowany, patrzący naprzód. Przechodząc obok, spojrzał Gabrieli prosto w oczy. To zdarzenie mocno nią wstrząsnęło. Był równie niedożywiony i odwodniony co reszta. Jednak nie dał się złamać jak inni. Od tamtego dnia Dworzak stacjonowała w Elysium City, zajmując się pracą w obozach uchodźców. Już pierwszego dnia John stawił się, by pomóc w obowiązkach. Przez następnych parę miesięcy poznali się całkiem dobrze. W pewnym momencie wspomniał swoich rodziców. Byli przetrzymywani razem z nim. Nie mówił o nich zbyt wiele, jedynie tyle, że
They didn't make it.
nie przetrwali tego piekła. Umarli w odstępie kilku dni, zaledwie parę tygodni przed oswobodzeniem. John był przy nich, gdy to się stało. Dworzak zapamiętała te kilka rozmów, gdy John otworzył się przed nią. Ponoć miał wyraz twarzy, który trudno opisać. Wydawał się czuć ciężar tych wszystkich doświadczeń, ale mimo to zachowywał spokój. Nie złościł się, nie rozpamiętywał tego. Pozostawał stanowczy. W oczach Gabrieli był nadzwyczajnym, młodym człowiekiem. John stracił swój dom i rodzinę, podobnie jak wiele innych osób w Elysium City. Jak niezliczone ofiary w całym rejonie. Ludzie pakowali wszystko, co im zostało, opuszczali miasto i nigdy nie patrzyli za siebie. Jednak Dion Govender, ten trener boksu, powiedział mi, że część z nich znalazła sposób, by poradzić sobie z traumą. Bo mimo, że większość rozeszła się po całych koloniach, znaleźli się tacy, którzy wspólnymi siłami sporządzili listę nazwisk. Miało to być upamiętnienie tych wszystkich, którzy nie przeżyli w obozach. Wraz z gromadzeniem informacji lista rosła. Dion widział imiona rodziców Johna na tym spisie.
But not John.
Ale nie jego samego.
After he missed that last practice, never saw him again, but I remember thinking, that's okay.
Nie spotkali się od ostatniego treningu boksu, ale Dionowi wystarczyła świadomość, że Johna nie ma na tej liście.
You know, as long as I never see his name on this list, that's okay.
Ta wola przetrwania młodego chłopaka utrwaliła się w pamięci porucznik Dworzak. Gabriela uważała, że miał zamiar zrobić wszystko, byleby nie musieć przechodzić znów przez to piekło. To dlatego zaciągnął się do wojska. Chciał coś zmienić.
Z chaosu, jaki niesie za sobą wojna, z ruin swojego dotychczasowego życia, młody człowiek był w stanie odnaleźć swój cel w życiu. To miało go doprowadzić do stania się bohaterem w czasie potrzeby. To ten fragment całej historii, który najmocniej oddziałuje na patriotyczne odczucia. Wracając do siebie, byłem głęboko poruszony. Z tego stanu wyrwała mnie Ellie Bloom, gdy tylko dotarłem do domu. Znów wspomniała o swojej przyjaciółce Katrinie. To kolejna znajoma z dzieciństwa Johna. Podczas gdy Ellie opuściła rodzinną planetę w dwa tysiące pięćset siedemnastym roku, Katrina pozostała. Znów usłyszałem te słowa, które nieustannie psuły spójność mojej historii.
She, she said that John was dead.
Ona również twierdziła, że John zmarł w wieku sześciu lat. Ponoć był zdrowym chłopcem i nagle z niewyjaśnionych przyczyn umarł. Nie mogli ustalić, co się z nim działo. Jego rodzice odchodzili od zmysłów. Brzmiało to okropnie. A więc John umarł. Tak po prostu. Nie miałem pojęcia, co to wszystko miało znaczyć. Eli wydawała się pewna swego. Poprosiłem, by dała mi namiary na swoją znajomą, Katrinę, która nie wyraziła jednak zgody na nagrywanie naszej rozmowy. Była taka przekonana, wydawała się doskonale to pamiętać. Podała taką ilość szczegółów dotyczących tamtych wydarzeń, że już nie mogłem tego dłużej ignorować. Wedle jej wiedzy John był martwy. Zanim jednak załamałem ręce, wyjawiła mi coś jeszcze. Rodzice Johna żyli w Elysium City i mieli się dobrze. Przynajmniej do dwa tysiące pięćset dwudziestego ósmego roku, gdy Katrina zdecydowała się wyjechać. Ponad cztery lata po ich rzekomej śmierci. Musiała się mylić. Musiała wziąć ich za kogoś innego. Albo kłamała. No ale czemu miałaby kłamać? Musiałem przyznać, że brzmiała przekonująco. Ale to i tak nie miało najmniejszego sensu. Mimo to wciąż uważam, że mogę naprostować tę historię. Sprawić, że elementy układanki wskoczą na swoje miejsce. Wtedy nie mogłem zdawać sobie sprawy, że natrafiłem na przełom mający doprowadzić mnie do miejsca, w którym jestem teraz. Dołączcie do mnie w kolejnym odcinku Pościgu za prawdą.